Stworzenie perfum to trudna droga, a właściwa ich prezentacja jest drogą jeszcze trudniejszą. Wszystko jest drogą, zwłaszcza nasze życie tajemniczą, pełną niespodzianek i niepewności. I dlatego wzywamy wszystkie kobiety do tego, by zwróciły na siebie uwagę żeby dały się zapamiętać, żeby pozostawiły po sobie ślad w życiu i pamięci mężczyzn. Niech będą nieosiągalne, ale nie uciekając przed problemami, lecz trwając nieporuszenie jak najwyższy niezdobyty szczyt, taki na który tylko wybrani mogą dotrzeć.